Cześć i czołem, z tej strony jak zawsze XsomX, a to kolejny materiał z Metro Last Light. Tym razem mam dla was misję z trochę jaśniejszą atmosferą. Udało nam już się przedrzeć przez linię nazistów, ale spotkaliśmy inne niebezpieczeństwo. Całkiem fajny twist fabularny. I w taki oto sposób znaleźliśmy się u naszego przyjaciela, Kowala, z pierwszej części podobno, nie pamiętam gościa. I dał nam swój całkiem wypasiony pojazd, taką wyścigówkę na szynach, która pozwoli nam dostać się do naszego polis. A więc co? Press space and start the engine.
We're still tinkering with her, so the controls aren't perfect, but the lights are first class. No need to fear the spider bugs around her. And there's a lot of those in the far tunnels. You should go! It's a long way, so you shouldn't waste any time.
Okay, no problem. Thanks, man. See ya.
Well, good luck to you.
Okay, Jigs. O! Widać nawet jest... Sam jedzie. A, ja będę musiał strzelać do tych pająków, które obawiają się światła. Aha. No dobra. Dobra. Coś mi się zdaje, że teraz będę musiał się bronić. Tak myślałem. Przeładujmy. To już mi się nie podoba. God damn it. God damn it.
Muszę strzelać do tych chamów, zanim się wyklują, to wtedy nie są jeszcze takie groźne. Spadaj stąd. God damn. Wredne gówno. Kurde, cały czas słyszę. One są czułe praktycznie tylko na światło. Nie da się ich zabić inaczej. Jednak... Kurde, nienawidzę z nimi walczyć. Bardzo nie lubię z nimi walczyć. Bardzo nie lubię takich miejsc. Kurde, gdzie on jest? Bardzo nie lubię takich miejsc. Jak widzicie, metro potrafi być naprawdę stresujące. Kurde. Żryj moje światło, gnoju. Ich jedyną słabością jest to, że kiedy uda nam się je przegrzać, tak to ujmę, to są bardzo wrażliwe od spodu. Kurde, nie lubię tych dźwięków. No smaż się, chamie. Dobrze, usmażony. Kurde, gdzie tu jest wyłącz? Gdzie tu się włącza ten prąd? Cholera. Nie wiem, czy wy stresujecie się tak bardzo jak ja, kiedy to oglądacie. Ale ja jestem naprawdę bardzo zestresowany. Mam wrażenie, że teraz dopiero się zacznie.
Żryj to światło. Sprint, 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 sprint! Spadaj stąd! God damn it! Chryste, panie, wsiadaj do tego samochodu! A, zapomniałem otworzyć bramy. Ja nie mogę, kurde. Sorry, że troszeczkę klatkuję, zapomniałem zmniejszyć ustawień graficznych. A już nie chce mi się grzebać. Aha. No, właśnie, nasz Artyom by się udusił. Zapomniałem założyć mu maski gazowej. Swoją drogą fajny bajer, widzicie zegarek? No, teraz akurat pokazuję czas, jaki pozostał nam do zakończenia. O cholera. Stój, stój! Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Naprawdę nie jest dobrze. Czy ja mam iść w tym kierunku? Nie, tak się zda. Tak się składa, że nie iść w tym kierunku. Zapewne muszę wrócić się tutaj do tych drzwi, do których biegał przed chwilą potwór. Kolega już potraktowany odpowiednio. Wkładów nigdy za wiele. No chodź, no. No chodź, no, no, no chodź, no. Wow! Te odgłosy naprawdę przyprawiają mnie o gęsią skórkę. O! O! Ja nie mogę. I zagrajcie sobie w tą grę z słuchawkami na uszach, kiedy jest ciemno na dworzu. Rzeczywisty przypływ adrenaliny. O. Sami widzicie, za dużo się nie odzywam, bo tak samo jak część z was widzę ten etap pierwszy raz. Też nie wiem za bardzo, co zrobić.
Tak. Może nas nie zauważy. Chyba jednak, no chodź no. Boom headshot. God damn it, no ale kurde, stresująca, to jest naprawdę. Jeszcze 2 minuty nam wkładu zostały. Dobra, co ja mam zrobić, kurde? Chyba mogę sprawdzić. A, iść w tamtą stronę. Nie, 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 zapalniczki nie potrzebuję. Zostanę na razie przy strzelbie. Lepiej nie przechodzę przez wykrywacz metali. Uda się przeskoczyć? Nie da się. No co jest, no? Czyli ja nie... A, dobra. Ej. Dobra, to jest głupie. Czyli co? Czyli jednak niepotrzebnie się tutaj udawałem? Dobra, wracam w takim razie do samochodu. Czy słyszycie te same kroki co ja? Naprawdę nie lubię tej lokacji. Naprawdę bardzo nie lubię tej lokacji. Kurde no. Ja chyba zaraz zejdę na zawał. A, ja go miałem przepchnąć. Dobra. Jedno wiem na pewno, to jest zbyt stresujące jak na moje... Zbyt stresujące jak na moje nerwy. Jestem naprawdę bardzo nie podobają mi się te dźwięki.
No przesuwaj tam za starą benzynę. No dalej! Dasz radę! Szybciej! Szybciej! Dalej, dalej, dalej! Uff. Uff, chyba się udało. Teraz już chyba na pewno trzeba... A, już wiem, co muszę zrobić. Muszę trochę cofnąć. Dobra. Nie, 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 nie. No Jezu. Muszę naładować latareczkę. Dobra. I przestawić zwrotnicę. Czy już się przestawiła? Jedna się przestawiła, jedna się nie przestawiła. A dlaczegoż to? Oglądajcie uważnie, zobaczymy, czy wywali mi grę do pulpitu. Patrzcie, jedna jest przestawiona, druga nie. A, jednak się udało. Buja pasza! Geronimo! Uuu! Need for speed, motherfuckers! Aha, aha.
Pavel's group is advancing towards Tretyakovskaya, also known as Venice. They have a few hours lead on me and are moving via frequently used tunnels. But I will catch up. I can't afford not to.
Dobra, a więc zobaczyliście kolejną misję z Metro Last Light. Nie powiem, ja się całkiem mocno zestresowałem, ale i całkiem dobrze bawiłem. Jak sami widzicie, gra jest bardzo zróżnicowana i od etapów cichych mamy aż po takie ucieczki przed potworami. Taki ubogi tryb hordy. Horda dla ubogich. Ale widzicie, prezentuje się to świetnie. Cóż, dzięki wielkie za obecność, za uwagę. Do zobaczenia w następnych materiałach. XsomX out, a tymczasem Borem Lasem.
Być albo nie być. Oto jest pytanie. I much granie.